Ty karmiły Bogu ganja, nie gra, więc jaraj. Teraz wszyscy tu. Cały ten klub mówi, mówi. Ej, wow, jaraj. Jeden but fajki, wolny od bóla, więc zaprzestań papierosy palić. Czemu nie chcesz jarać z nas fajki? Oj widzę, oj widzę, oj widzę wszyscy. Jeden but fajki, wolny od bóla, więc zaprzestań papierosy palić. Czemu nie chcesz jarać z nas fajki? Widzę, zostawię twój czas znów mnie powala. To właśnie karmię, ty spać mi pozwalasz. Zaczynam z tobą dzień, jak cień samą jesteś wszędzie. Niech księżyc zejdzie, spalimy się zupełnie. Jaram się tobą i wzajemnie od lat jaram cię. Ziemi powstałaś, aż do popiół obrócisz się. Raz próbowałem, nie przejdę już obok, obojętnie. I wszyscy jeszcze raz. Nie ma takiej siły, by nam pali zabronili, my te mopy wciąż kruszymy. Bo więcej my odbili, by nam palić nie bronili, swego ducha tym karmimy Bogu ganja, nie krak, więc jaraj. Teraz wszyscy tu. Estrada mówi, mówi. Ej, wow, jaraj. Tak jest. Ja wam powiem, ja stąd nie jadę, ja stąd nie jadę, ja się czuję tutaj jak w Holandii. Jest zielone światło, są palacze, jest trawa w powietrzu, kurwa, to jest pięknie, to są piękne chwile, zapamiętaj.